Chodź Rafałku, pocałujesz karpika. Aaa, Sładziu, zobacz taka ryba.
Tak, dawaj, do wody.
Zobacz. Poszedł jeden.
Ale fajne ryby! Jeszcze raz, okej, tata?
No. Chcesz dać rybce buziaczka?
Nie.
A?
Co chcesz dać rybce buziaczka?
A ryby?
Chodź, pocałuj.
Nie.
Pocałuj rybkę.
Nie chcę.
Ja gotołem.
Ja nie całuję.
Dla naszych gości, żeby mogli połowić sobie, zrobić zawody wędkarskie.
Jeszcze raz!